siedemset cztery tysiące osiemset pięć kredytów? Oh my god.
Wchodzę sobie ostatnio y, na stronę y, wot Replays i chciałem zobaczyć, y, jaki w ogóle mecz, jaki wynik dotychczas z, zarobił najwięcej kredytów. I się okazuje, że siedemset tysięcy zarobił właśnie kolega Dzidzi_Amarozo na czołgu. Jak go się nazywa ten czołg prawidłowo?
Jagdtiger osiemdziesiąt osiem.
Czyli premium czołg ósmego tieru, charakteryzujący się niesamowitym, szybkim reloadem działa. To witam serdecznie kolegę Dzidzi.
O, witam, witam.
Czyli tak, ten, ten meczyk jest, jest i będzie prawdopodobnie przez długi okres, przynajmniej na stronie wot Replays, meczem, gdzie, gdzie po prostu najwięcej się zarobiło kredytów. Ale w jaki sposób siedemset tysięcy? No, jak wiadomo, ostatnio był taki event, że za najlepszy zawodnik w przegranej drużynie dostaje pięćdziesiąt procent więcej zarobku. Po drugie, za specjalistę dostawało się sto procent więcej zarobku. I po trzecie, za trzydzieści zabitych y, y, czołgów powyżej czwartego tieru dostawało się trzysta tysięcy. I właśnie koledze Dzidzi y, udało się te wszystkie trzy rzeczy skumulować w jeden dobry mecz.
No, dokładnie.
Dobra, to słuchaj, jak to, jak to było w tym meczu? Pamiętasz? Fiordy, jaki był twój plan? Czy w ogóle chciałeś, myślałeś o tym, żeby zrobić, właśnie połączyć te wszystkie trzy bonusy, czy po prostu się zdziwiłeś dopiero pod koniec meczu?
To znaczy polowałem na trzydzieści kili, żeby akurat na Jagdtigerze je wyhaczyć, no i się akurat nie udało. A tak ogólnie to nie myślałem, że aż tyle mi się uda, że te inne połączyć jeszcze do tego.
Mhm. Dobra, ale przy okazji można y, przypomnieć y, coś na temat właśnie tego y, Tank Destroyera, bo on jest y, strasznie, strasznie podobny do dziewiątego y, Jagdtigera, nie? Tylko w zasadzie różni się lufką, nie?
No w sumie to ten sam, można powiedzieć.
Y, I można powiedzieć, y, niektórzy mogą powiedzieć, a, ale po prostu ma o wiele gorszą lufkę, ale y, wykorzystując tą szybkostrzelność, y, można, można robić y, super wyniki, nie? Y,
No można dużo damage'u nastukać, nim nie powiem.
Czyli ile on, ile on ma, bo mi nie pokazu-, nie, mi nie pokazuje teraz y, przeładowania. Pamiętasz dokładnie?
cztery i cztery dziesiąte.
cztery pięćdziesiąt sześć, ja mam jakoś tak.
cztery przecinek... Aha.
Mi akurat teraz pokazuje cztery i cztery dziesiąte.
Aha, bo ty to widzisz y, na, na tym meczyku, tak?
No.
No ja, ja nie mam akurat, nie, mi nie pokazuje, ale jak gram to cztery pięćdziesiąt sześć mi pokazuje.
Mhm, mhm. No dobra, no to w okolicach cztery i pół sekundy. Jak widać, tak naprawdę po prostu jechałeś do przodu i biłeś, nie? Tak jakoś ci się trafiło, że nikt ciebie nie chciał bić, tylko in- interesowali się innymi czołgami, nie?
No właśnie tak mi za bardzo. No w takie tiery akurat nie, że nie za dużo mi tu mogli zrobić, ale w dolną płytę ewentualnie tak szczególnie.
No, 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 no.
Isu bez B L-a, więc
No, no jeszcze mu tam walłem w działo, także już. <laughs> Ale i tak się nie zdążył na mnie nawet obrócić.
Mhm. A tak zazwyczaj też się pytam e, graczy, e, skąd pomysł na e, nick w grze, czyli Dzidzi_Amarozo. E, prawdopodobnie wszyscy nazywają cię Dzidzi, nie? Czy Amarozo?
Tak, dokładnie. Nie, Dzidzi, Dzidzi.
Aha. No ale z ciebie, cie, raczej nie jesteś e, Dzidzi, nie? Bo jesteś dorosłym mężczyzną.
<laughs> Raczej nie. Raczej nie Dzidzi.
Nie? No, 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 no. A Amarozo?
raczej nie dorosłym.
Nie, raczej nie Dzidzi.
<laughs> Amarozo, co to oznacza?
Nie wiem, szczerze mówiąc, ja kiedyś na necie szukałem jakichś ników, to już dobre kilka lat temu. Tak jakoś mi zostało w każdej grze teraz mam.
Aha, no ale czasami właśnie takie nietypowe niki są e, bardzo e, e, te, mm, to słowo, jak to się nazywa? Norbi, bardzo e, no nieważne.
Tak jakby się skup-, skupiam się na tym, jak, jak właśnie na gościu y, pięknie gra Tigerem P.
<laughs>
No i tu był mega ten, bo gościu w Tigerze P zaczął mnie wyzywać, że jestem hakerem w ogóle, nie? Że, że ze złota walę, nie wiem, od boku, do, no ale dobra.
No właśnie, jak widać, ten film jest dowodem na to, że nie biłeś z golda. Ale piętnaście pocisków goldowych masz y, y, zastawione na wszelki wypadek.
No nie. Tam na końcu tylko jednego goldowego strzeliłem, w... ale to już będzie.
To jest dwieście trzy penetracji. Przypomnijmy, że to jest lufa z, z jak Pantery, więc nie ma to jakieś strasznie duże penetracji, to tylko dwieście trzy. I dlatego goldowych trzeba jakieś wozić, jeżeli cię wrzuci wysoko. Czy to czy jego wrzuca tak powyżej dziewiątek na dziesiątki, czy raczej rzadziej?
Tego, tego nie, na dziesiątki nigdy nie wrzucam, nie ma, tylko na dziesiątki właśnie wrzucam.
Aha, okej.
A ogólnie mało używam tych goldowych, mam ich piętnaście, ale szczerze mówiąc to używam bardzo sporadycznie.
No a siedemdziesiąt pięć prawdopodobnie tylko.
Ale, ale powiem ci, że ten
No, ewentualnie.
Czy, czy,
meczyk naprawdę super na razie się prezentuje. Po prostu jedziesz do przodu i rozpierdalasz, nie? Yy, jak tam wysz, wychodzi? <laughs> Znowu Nob Gold. <laughs>
No, cały czas mnie wyzywają. Teraz będzie następny mnie wyzywał, do którego właśnie się zmierzam.
No, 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 no.
I tutaj mm, w zasadzie yy, czy naszła cię taka myśl przez chwilę, że kurde, może warto przegrać ten mecz, yy, ponieważ dostanę jeszcze plus pięćdziesiąt procent za porażkę jako najlepszy wynik? Czy nie myślałeś o tym?
Nie, no ja o tym w ogóle nie myślałem, żeby przegrać, to szczerze mówiąc, ale tak później jak już dostałem właśnie ten wynik, to mówię, no chyba jednak warto było przegrać, bo później popatrzyłem na T T, no i tak, no.
To jest jedna, jedna z wielu wad tego czołgu, jak dostanie w przód, albo się podpala, albo, dos, albo
To zaraz...
No dokładnie.
uszkadzają mu silnik. Także to jest to samo, co w Jagdtigerze. Także jest to dokładnie ten, ten sam czołg, tylko inna lufa.
Znaczy, <laughs> lo, Lowę, który jest po prostu gąbką y, od spodu, nie?
No właśnie.
Y, Tetrach potrafi go przebić, y, też wyzywa cię od y, Gold Nobów, nie?
No to to nie mogłem z nich gości, nie, ale dobra.
Tetrarch na Goldzie.
Ja sam lwa to wiem, jak tam się nim gra, no ale tam od razu mnie wyzywają od Gold Nobów, chociaż nie używałem Golda.
No. No, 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 no. I co?
No a tutaj już do bazy w sumie zmierzałem, bo już widziałem, że się tutaj nic nie ma naokoło.
No to zobaczymy, jak oni cię objadą. Yy, zaatakują cię jakoś yy, z dwóch stron?
Nie, właśnie się zastanawiałem, czy mnie ten A C nie objedzie, ale no trzeba było zaryzykować, nie?
Mhm.
Ale nie objechali mnie, byli z przodu, tylko że no zresztą zaraz będzie widać, o co chodziło dokładnie.
No, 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 no. Zaraz zobaczymy. No nic, no.
Jak, jak grać tym czołgiem, lepiej nie iść do przodu, tylko raczej trzymać się z dala, schować dół i, i snajpić, bo on ma zero trzydzieści, zero trzydzieści jeden celności, jakoś tak.
Tak, działo jest takie celne, że dosłownie w spoty się da z tylu metrów, że naprawdę chwalę to działo.
zero trzydzieści trzy ma na jak Panterze. Tutaj wiem, że jest jeszcze bardziej poprawiona.
A jeszcze mam tu braterstwo broni, to jeszcze o jedną tam dziesiątą chyba spada. Celno, no zwiększa się to znaczy.
To yy, jak już jesteśmy blisko końca, to może jeszcze w dwóch słowach yy, jeden S T B Z.
Także
Ty mówiłeś, że to jest w zasadzie twój klan, nie?
no taki, znaczy no bardziej kolegi, ale ja jestem tutaj zastępcą, także no.
No, jak, jak rozszerzyć ten skrót? Co to, co to oznacza?
<laughs> Ciężko powiedzieć, ale no to jest klan Zośki, że tak powiem. <laughs> Kolega tutaj wymyślił i ja dokładnie też sam nie wiem, o co mu chodziło, ale
Aha, czyli no to nie mówmy, yy, nie mówmy nazwy, ale w każdym bądź razie, yy, jakby ktoś chciał yy, do twojego klanu, macie jakąś rekrutację albo coś?
rekrutację mamy, także każdy, kto chce, w sumie zostanie przyjęty.
No, czyli Dzidzi_Amarozo.
Nie macie, nie macie żadnych jakichś takich obostrzeń, czy typu F A, ilość czołgów.
No nie, no u nas grają ludzie po tysiąc, po dwa tysiące bitew, także tak o, gramy sobie dla fanu tylko, no to może nie się nie spinamy, C W nie gramy za bardzo, bo tutaj oprócz mnie to ma tylko dwie osoby dziesiątki, także.
Mhm.
W zasadzie...
Także taki dla fanu tylko klan.
W zasadzie nadal nie wiem, jak ty to przegrałeś, ale zaraz zobaczymy.
Przegrałem tak, że mi gąski ściągał i nic nie mogłem zrobić.
Aha, aha, w ten sposób. Aha, czyli są gąski, no.
I już właśnie koniec będzie zaraz. Nie, zapomniałem zamontować tę, tą skrzynkę z narzędziami, zawsze ją może gdzieś tam przy, przywniosłem sobie do innego czołgu i tak wyszło.
Aha, czyli nie miałeś tej skrzynki w ogóle, nie?
No nie miałem, nie miałem, dlatego tak to boli.
Aha.
Się właśnie naprawiałem tego gąsienica.
No, ale tak napisałeś sorry guys, ale później jak zobaczyłeś boom, siedemset tysięcy, nie?
No raczej się zdziwiłem troszkę.
To sobie pomyślałeś.
<laughs>
No nic, no w każdym bądź razie yy, chyba teraz jesteś yy, już tego świadom, że prawdopodobnie jesteś yy, yy, graczem, który wykonał dotychczas i być może yy, w przyszłości też już nie będzie takiego gracza, bo nie wiadomo, czy już będą takie eventy, yy, gdzie będzie można zarobić sto procent i pięćdziesiąt procent i jeszcze trzysta tysięcy. Być może twój wynik będzie najlepszy w World of Tanks, jeżeli chodzi o kredyty. Znaczy y, udokumentowany, nie? Y, na najpo-, najbardziej popularnym serwerze do powtórek, czyli wot Replays, nie?
No tak, jestem z tego bardzo dumny, <laughs> można powiedzieć.
No nic, no to y, gratulujemy. Y, no to co, no to, y, to chyba wszystko, nie? Czy jeszcze ktoś coś chciał powiedzieć? Chciałeś coś na koniec pozdrowić kolegów z klanu?
No wszystko. <laughs> Tak, pozdrawiam wszystkich kolegów.
No.
Mamę, ciocię, wujka.
Dobra, no to, y, no to, to był właśnie meczyk, gdzie kolega Dzidzi y, zarobił siedemset tysięcy, nawet ponad siedemset tysięcy kredytów. Dziękujemy i do usłyszenia, do zobaczenia.
No, na razie, cześć.
siedemset cztery tysiące osiemset pięć kredytów? Oh my god.